Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam sterowane po Wi-Fi ramię robota. Ramię robota wydrukowałem na drukarce trzy D, konkretnie na Enderze trzy, jest zrobione z przeźroczystego petu. Składa się w sumie z ośmiu elementów, które będziecie gdzieś tu widzieć na filmiku. Na potrzeby filmu nie wyciągnąłem serw z mocowań ani nie rozebrałem chwytaka, ponieważ bardzo ciężko wchodzą i w sumie śrubki do mocowania są zbędne. Sam model robota pochodzi z Thingiverse. Gdzieś tutaj będziecie mieli link oraz widok na stronę tego projektu. Możecie teraz zobaczyć także w przyspieszonym tempie, jak składam to ramię. Nie jest to zbyt skomplikowane i nie licząc serw i chwytaka, cała reszta bardzo dobrze do siebie pasuje. Miałem jeszcze problem z przymocowaniem ramienia do podstawki, ale ostatecznie zrobiłem to na dwustronną taśmę. Sama podstawka też musi być przyklejona lub obciążona czymś ciężkim, bo inaczej ramię się przewróci. Jeśli chodzi o sterowanie robota, to poszedłem na łatwiznę i kontroluję go płytka z E S P osiem dwa sześć sześć, która z kolei jest sterowana przez aplikację blynk, ale to zaraz Wam pokażę. Tak jak już mówiłem, płytka jest sterowana przy pomocy E S P osiem dwa sześć sześć. Jest to po prostu taki mikrokontroler, który ma wbudowane Wi-Fi i może przesyłać różne dane do internetu i odbierać. I w celu jak najbardziej uproszczenia sterowania nie pisałem tutaj żadnej strony internetowej ani nic, bo oczywiście ten moduł może tworzyć w naszej sieci lokalnej stronę internetową i z niej byśmy mogli sterować tym robotem. Jednak ja poszedłem łatwiejszą drogą i po prostu w-, e, jest taka aplikacja blynk się nazywa i dzięki niej tutaj mogę zrobić sterowanie tym robotem. No, nic się nie dzieje, bo oczywiście nie jest podłączony. Jedyny minus sterowania tej, tą aplikacją jest taki, że tak jakby długość tych sliderów odpowiada wielkościowi ekranu telefonu. Na przykład z tego, ten ma niecałe chyba cztery i pół cala, to się bardzo niewygodnie, dokładnie steruje tym robotem. Najlepiej by to było robić na tablecie. No ale tak poza tym to wszystko działa. No i teraz przejdźmy, e, do pokazania, jak się ten robot ruszy. Ok, jak widzicie, ustawiłem tutaj kadr, żeby było jak najwięcej widać, po prostu żeby było widać, e, całe ruchy tego robota. Ogólnie zablokowałem ekspozycję, ponieważ dość mocno odbija on, on światło i potem, e, telefon szaleje. Jednak nie mogę zablokować ekspozycji be-, bez blokowania ostrości, więc raz po raz coś może być nieostre.
No, muszę tutaj poprawić oświetlenie w moim studiu. <laughs> Będzie to chyba jeden z następnych projektów, bo aktualnie używam tutaj po prostu jednego halogena. Jakże w pomysłowy sposób zamocowanego. No i sprawdza się to w miarę właśnie, póki nie będzie czegoś białego albo coś, co odbija mocno światło w kadrze. No ale okej, przejdźmy do tego robota. Jak widzicie, teraz podłączę go do powerbanka i gdy mikrokontroler połączy się z Wi-Fi, powinien ustawić wszystkie serwomechanizmy na środkową pozycję, czyli na dziewięćdziesiąt stopni. A właśnie tak się stało. No i teraz przy użyciu aplikacji możemy bez problemu sterować robotem. Jak widzicie, tutaj te wertykalne slidery są od sterowania tymi serwomechanizmami, a te dwa horyzontalnie są od sterowania obrotem oraz tymi tutaj chwytakiem. Tutaj się jeszcze trochę pobawiłem i dodałem takie dokładniejsze sterowanie, krok po kroku, jak widzicie, oraz przycisk, który pozwala ustawić tego robota w taką pozycję po prostu do wyłączenia, ponieważ on nie jest w stanie, jak zaraz go tutaj dobrze ustawię, o na przykład takiej pozycji jak go wyłączę, to on nie jest w stanie się utrzymać bez zasilania. Nie wiem, może słyszycie, że ten jeden serwomechanizm cały czas pracuje. No i widzicie, jak wyłączę zasilanie, to opada nam. Ok, włączę już teraz robota z powrotem. Jeszcze jeśli chodzi o inne rzeczy, to serwomechanizm ten tutaj na samym dole jest zablokowany, aby nie mógł się przechylić za bardzo do tyłu, żeby nie zgniótł przewodów. No aktualnie one są tutaj puszczone bokiem, jednak poprzednio pobawiłem się trochę w ułożenie tych przewodów i wszystkie szły tędy. Oraz sam, sam ten chwytak jest zablokowany, aby nie mógł po prostu się rozjechać, bo jak tutaj mogę teraz to wyłączyć, tak jakby wejść do edycji. Jak ustawię tutaj pełen zakres, czyli sto osiemdziesiąt, I teraz to włączymy. To jak widzicie, chwytak jest w stanie się przesunąć do takiej pozycji, że już nie będzie w stanie się złożyć z powrotem. Dlatego to zablokowałem po prostu na osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu. Ok, jak możecie zobaczyć, ustawiłem już tak jak było. Jeszcze ta zębatka tutaj ma taki plus, jakby ona nie jest ze strony tego projektu, tylko jest poprawiona tam przez kogoś, ponieważ ta, która jest razem z projektem tego robota, jest trochę za mała, nie wchodzi po prostu na ten serwomechanizm. Ta z kolei była trochę za duża, ale przez to napakowałem tam po prostu dwustronnej taśmy i dzięki temu serwomechanizm jest się w stanie obrócić, nawet jak te ząbki nie są się w stanie bardziej zacisnąć. Tak samo mogę go bez problemu ruszyć. Jak tutaj nie wiem, jak wam to za bardzo pokazać. Ok, mam nadzieję, że będziecie dobrze to widzieć. Jak widzicie, ruszam tutaj bez problemu tym chwytakiem, a zębatki w serwomechanizmie nie obracają się. Więc jeśli po prostu włożymy coś do niego, tak samo serwomechanizm, jak mogliście zobaczyć przed chwilą, może się ruszać, mimo że jest maksymalnie tutaj zaciśnięte. No włożę po prostu mój palec. Jak widzicie, mogę tutaj coś włożyć i przesunę teraz tu na maksa i potem roztworzę. To gdy z powrotem zechcę zamknąć te szczęki, jak widzicie, nie zrobi się to do końca, ale mogę bez problemu je ręcznie zacisnąć i wszystko będzie dobrze. Ok, jeśli chodzi o siłę tego robota, to jestem w stanie na przykład lekko przesunąć ważącą gdzieś dwieście gramów szklankę. No nie jest w stanie tego zrobić od razu. Jednak jak widzicie, z rozpędu jest w stanie ją ruszyć. O, jest tutaj niestety mocowanie zrobiłem na taśmę, jak widzicie, nie jest to zbyt wytrzymałe. Poza szklanką jest na przykład w stanie nacisnąć przycisk myszki, więc możemy to wykorzystać do ciekawego efektu. Ok, precyzyjne sterowanie tym robotem jest naprawdę dość trudne, ponieważ na przykład nie zawsze się załapie ten slider na początku i o właśnie, mogę sobie ruszać, a nic z tego, nic nie łapie. Albo na przykład od razu przesunie się tak, a przy tych tutaj serwach, które są W tych przegubach to takie ostre przesunięcie powoduje po prostu, że cała ta konstrukcja się chybocze. No ale teraz tutaj, używając precyzyjniejszego sterowania, postaram się unieść tą kulkę. Jeszcze dobrze by było rozszerzyć. Ok. O właśnie. <laughs> Nie wiem, czy to widzieliście, ale czasem też ten, nie wiem, to są jakieś zakłócenia, czy problem z tą aplikacją, że <laughs> takie rzeczy odwala ten robot, więc spróbujmy jeszcze raz. Ok, taki plastikowy duży korek powinien być, znaczy mały korek powinien być prostszy do uniesienia niż ta metalowa kulka, więc jak widzicie, teraz zacisnę. Ok, do trzech razy sztuka, spróbujmy jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz już nic się nie stanie niespodziewanego. O, i jak widzicie, ja cisnąłem teraz to ramię, ten chwytak. O, jestem w stanie unieść ten korek. Nie wiem, ten korek waży może z jeden gram, nawet mniej, ale taką metalową kulkę ważącą około dziesięć gramów też ten robot jest w stanie utrzymać, to wam zaraz pokażę. A na razie odstawmy ten korek na przykład tu. Ok, z małą pomocą z mojej strony jest ten robot w stanie chwycić tą kulkę i bez problemu ją utrzymać i także przenieść w inne miejsce nawet jakimś ostrzejszym ruchem. I jak widzieliście, metalowa kulka została bez problemu przeniesiona. Myślę, że to by było tyle w tym odcinku. Jeszcze jeśli chodzi o koszt wykonania takiego robota, to serwomechanizmy tutaj zamówiłem po prostu na Allegro. Kosztowały osiem złotych za sztukę, więc nie jest to za dużo. E, oczywiście same wydrukowanie tych części łącznie, nie wiem, każda ta część waży może z cztery pięć gram, więc to są naprawdę grosze. Tylko oczywiście najpierw trzeba kupić drukarkę. No ale to taki szczegół. No myślę, że ten robot by wymagał paru poprawek, między innymi usztywnienie całej tu konstrukcji, bo mimo że nie będę za bardzo na chama tego robił, ale nie jestem w stanie ruszyć tym taką małą siłą, nie jestem w stanie ruszyć tego serwomechanizmu, jeśli dochodzi do niego prąd. To mimo wszystko cały ten robot, jak widzicie, się dość mocno trzęsie. Nie jest to zbyt mocno tutaj spasowane.
No przede wszystkim, <laughs> o właśnie tak jak tu widzicie, przede wszystkim bym musiał wykombinować jakieś inne mocowanie do tej obrotowej podstawki, no bo takie na taśmę to wystarczy mocniejsza siła, żeby się przewróciło. No i przede wszystkim poprawki w sterowaniu, żeby nie było takie niedoku-, po prostu żeby było dokładniejsze na stronie internetowej, to te suwaki bym mógł zrobić sobie takie długie, jakie bym chciał. Więc myślę, że to by było tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!